Ojczyzna moja to ta ziemia droga, gdziem ujrzał słońce i gdziem poznał Boga. Ojczyzna, bliskie słowo, czemu tak bliskie? Ojczyzna to czas dawny, ojczyzna to czas bliski. To miły dom rodzinny i matki oczy jasne. Ojczyzna to jest mowa z mojej kołyski. Ojczyzna to my sami, to nasze młode serce.
Jest takie miejsce u zbiegu dróg, gdzie się spotyka zachodem wschód. Nasz pępek świata, nasz biedny raj. Jest takie miejsce, taki kraj. Nad pastwiskami ciągnący dym, wierzby jak mary, w welonach mgły. Tu krzyż przydrożny, tam święty gaj. Jest takie miejsce, taki kraj. Kto tutaj zechce w rozpaczy tkwić, załamać ręce, płakać i pić, ten święte prawo ma bez dwóch zdań. Jest takie miejsce, taki kraj. Nadziei uczą ci, co na stos potrafią rzucić swój życia los. Za ojców groby, za trzeci maj. Jest takie miejsce, taki kraj. Z pokoleń trudu, z ofiarnej krwi, zwycięskiej chwały nadchodzą dni. Dopomóż Boże i wytrwać daj. Tu nasze miejsce, to nasz kraj.
Promieniem wiosennej tęczy, gdy czarne chmury wiatr przegnał, nadaję telegram serdeczny, ogromnie serdeczny telegram. P jak piasek Mazowsza, O jak ojczysty dom, L jak listki na wiosnę, gdy pierwszy śpiew ptaka, S jak Szczecin Piastowski, K jak Karpacki grzbiet, A jak aromat wiosny, gdy Wisły słychać szept.